Ach, co za zapach! Podoba ci się? Oczywiście! Kto narysuje to lepiej, dostanie to. Wow, rysowanie to taka przyjemność. Najpierw zrobię ciasto, a teraz wszystkie składniki. Soczyste pepperoni, czarne oliwki i oczywiście więcej sera. Prawie skończone. Gdzie jest moja łopatka? Och, tutaj jest. Czas przewrócić naleśnik, żeby zobaczyć, jak wyszedł.
Fajnie. Wednesday, czemu nie rysujesz? No dalej. Co robisz? Czy to jest pizza?
To nie wszystko, Enid. Aby zrobić fajną pizzę, narysuję wszystkie składniki osobno i ugotuję pizzę jak szef kuchni. A teraz herbata ze mną.
Trochę zielonej papryki i sera oczywiście.
Czas minął. Pokażcie swoje pizze. Świetnie. A jak radzi sobie Wednesday? Ten naleśnik nie wygląda jak pizza. Znowu mamy zwycięzcę. Hurra! To wszystko.
Jara, ty nie rozumiesz.
Poczekaj, stań. Teraz ugotuję pizzę na waszych oczach.
I gotowe, oto proszę.
Wow, wow, poczekaj! A teraz Wednesday jest zwycięzcą. To świetna robota. Dajemy ci zwycięstwo. Dziękuję pani. Smacznego. Szczęśliwy Wednesday.
Tak, ja też chcę pizzę.
Podoba mi się. Jest bardzo smaczne.
Pyszne.
I szkoda, że przegrałem, ale przynajmniej mam naleśnik w formie pizzy. To też jest fajne. Ciasto z jednorożcami. To moje marzenie. Przykro mi, dziewczyny. Zadanie jest przed wami.
To jest książka.
Gdzie jest to ciasto? Wow, jak świetnie! Możesz już zacząć. Jak sobie pani życzy. Naprawdę chcę wygrać, więc chcę, żeby wszystko było bardzo piękne i perfekcyjne. Wednesday to trudny przeciwnik. Będziesz musiała spróbować ją pokonać. Prawie skończone. Potrzebuję więcej
Różowy? Cholera.
Po prostu tak?
Czas minął.
Udało mi się narysować tylko połowę. Wednesday, połączmy nasze części i wygrajmy to wyzwanie razem.
Dobry pomysł, Enid. Podoba mi się.
Brawo, dziewczyny. Spisałyście się. Obie wygrałyście.
Góra, Luan! Brawo!
Gratulacje. Oto twoja nagroda. Dzięki! Środa! Podzielmy to na pół. Ja zjem różową połowę, a ty zjesz czarną połowę.
Zgadzam się, ta reklama jest świetna.
I jestem zachwycony tym jednorożcem. Jaki jest słodki i pyszny.
Takie dobre. Twoim nowym zadaniem jest Pikachu na panelu sterowania. Kto narysuje go lepiej, ten go dostanie. Czas leci.
Wyzwanie przyjęte. To będzie moje. Nie ma mowy. Nie pokonasz mnie.
Zobaczymy. Zawsze jestem dobry w takich rysunkach. Narysuję najlepszego Pikachu i zdobędę nagrodę. Czy to wystarczająco dobre? Co mówisz? Lepiej. To po prostu nie może się dziać. Nie mogę przegrać. Mogę zrobić to lepiej. Dziewczyny, zawiążcie to. O nie, mój rysunek.
O, Wito, cześć!
Mój Pikachu!
Potrząśnijcie nimi.
Dobra robota, Enid. Myślę, że popełniłem błąd i zepsułem swój naleśnik.
O, przepraszam.
Ach, środa, niestety wyszło źle. Enid wygrywa. Hurra, do zobaczenia kto. Poddaj się, środo, ha. Czy wszyscy gotowi? Waszym nowym zadaniem jest iguana. Jaka słodka. Kto ją narysuje lepiej, ten ją dostanie. Musisz spróbować. Wygląda na to, że wyszło dobrze. Spójrz, mój szkic jest idealny. Teraz muszę go pokolorować. Och, najważniejsze to zrobić wszystko dokładnie.
Zastanawiam się, jak się miewa Enid.
Ona rysuje tęczową iguanę i chce wygrać.
Koniec.
Prezent. Rzecz. Potrzebuję twojej pomocy.
Cześć, Enid. Cześć.
Hello!
Kochanie, wyłączyłaś kuchenkę? Świetna robota.
Idealnie. Teraz z pewnością wygram.
Uch, środa, to nie było to, czego chciałam. A ty, Enid? Prawie skończyłam. Odwróćmy naleśnik. O nie, dlaczego nie jest ugotowany? Och, co się dzieje? Poczekaj chwilę. Moja iguana. No cóż, Enid, środę wygrywa Wednesday. Jakkolwiek dziwne to się wydaje. Teraz waszym następnym zadaniem jest narysowanie tej pięknej sukni. Kto ją narysuje, ten ją dostanie. To okropna suknia. Wolałbym czytać książkę z zaklęciami.
Środa nie lubi być tak dziwna.
Mam każdą szansę na wygraną.
Ja bym rzecz spróbował, a tę sukienkę na sobie, jeśli chcesz. Ale nawet nie próbuj mnie przekonywać. Uch, rzeczy. Tylko mnie nie rozpraszaj, proszę.
Prawie skończyłam. Moja różowa sukienka. Czas minął. Pokaż swoją pracę. Dobrze. Spójrz. Przewracam naleśnika i sukienka jest gotowa. Fajnie. To jest dobre dla początkujących.
Nie.
Co? Jak to? Możesz to zrobić lepiej. A co z środą?
Idealnie. Środa wygrywa. Zdecydowanie. Co? Nie, ja tego nie narysowałem. Nie rób tego. O nie.
Bardzo ci to pasuje. Środa.
Co się dzieje?
Dziwka, dziwka. Ratuj mnie, proszę.
Nie, uczniowie. Jesteście w moim kościele sztuki.
Wyzwanie.
Wy będziecie...
Rysuj przedmioty.
Kto narysuje najlepiej, dostanie to.
Dopadniemy go.
Zobaczmy, co Stella.
Chciałem dać Nikowi niesamowitą pierwszą nagrodę.
Przebijasz to.
Będziesz miał ograniczony czas, a rysować będziesz za pomocą Skittles. Możesz zaczynać. No dalej. Nigdy nie malowałem Skittlesami. To powinno być interesujące. Otwieramy paczkę, ale najpierw musimy spróbować. Ojej, dziewczyny, to prawdziwe Skittles. Są bardzo smaczne. Jestem fanem tych cukierków.
O człowieku.
Och. Teraz wszystko zjemy i nie będzie czym rysować. Pokażę wam mistrzowską klasę, jak rysować Skittles. To bułka z masłem. Wystarczy polizać cukierek i przykleić go do kartki papieru. Otrzymasz fajny i kolorowy wzór z cukierków. Spójrz tylko na...
Spójrz, jakie serce dostałem. Doskonałe. Nick, jak podobają ci się moje rysunki? Patrz.
Wow, wow, to wygląda świetnie.
Jak rysować za pomocą Skittles? A tak, mogę umieścić cukierki w palecie. Jeśli ułożysz Skittles kolorami i wlejesz trochę wody do każdego pojemnika, otrzymasz prawdziwe farby akwarelowe. Idealnie.
Po prostu tak?
Co? Uch, nawet o tym nie pomyślałem.
Jestem absolutnie pewna, że mi się uda. Na pewno będę w stanie narysować urocze serce z takimi kolorami. O, spójrz na to! Mam kolory, ale z Skittlesów. Czy to nie jest niesamowite? To jest fajne. Muszę zdecydowanie dodać więcej szczegółów. Wtedy wyjdzie znacznie lepiej niż serce Eli, nie sądzisz? A, przestań, babciu.
Wyciągnij lepszy rysunek, ale zachowaj też ozdobniki.
Pokażę ci, o co mi chodzi. Muszę tylko polać moją rysunkę wodą. I spójrz na to, stała się bardziej kolorowa. Teraz będę potrzebować tego pędzla i wszystko wymieszać.
I lubię jeść Skittles. To jest takie pyszne. Hej, chodźcie, dziewczyny.
Co? Naprawdę to już koniec?
Ale ja nawet nic nie narysowałem. Nadal jestem głodny. Eli podzieliła się słodyczami. Ała, poplamiłeś mnie. Kaj!
Ach, jak fajnie Popit relaksuje. Niesamowite. Czas to nasz.
Już skończył. Chłopaki, przestańcie pracować. Podnieśmy ręce. Pokażcie swoje prace. Nick, o mój Boże, czy w ogóle coś narysowałeś? To okropne. A Eli? Eli postanowiła zająć się origami, chociaż prosiłem ją, żeby rysowała. To złe. Co ma Stella? Wow, jakie piękne serce w jasnych kolorach. Twoje rysowanie zdecydowanie zasługuje na nagrodę.
Najlepsza praca jak dotąd jest twoja.
Zrobiłaś to. Pop It jest! Proszę bardzo. Hurra! Cieszę się. Pop It jest tak fajne. Mogę na to klikać bez końca. Poczekaj chwilę. To było przeznaczone dla Nika. Tak, to jest dla ciebie. Chciałam ci powiedzieć, że cię lubię.
Wow, dzięki, Stella. Ty też jesteś.
Zimno. Hej, przestań, Nick. Tobie też jest zimno, Eli. Mam dla ciebie kolejną nagrodę. To jest maszyna do gum do żucia. Czy jesteś zadowolona? Jest bardzo smaczna. Zdecydowanie musisz o to walczyć. Masz ograniczony czas, a tym razem nie będziesz musiał rysować, tylko szybko zbierać puzzle. Czas już leci.
W porządku.
Okej, dziewczyny, jestem profesjonalistą w układaniu puzli tutaj. Nawet nie możecie liczyć na wygraną ze mną. No ta część na pewno powinna być tutaj. Tak, świetnie. A teraz potrzebuję...
Inna część.
Oto jest. O, Nick robi to tak szybko, ale coś wymyśliłam. Mogę zabrać mu wszystkie puzzle. Zobaczmy, jak teraz wygra. Nikt nie lubi oszustów. Ułożyłem puzzle szybciej niż ktokolwiek inny i jem cukierki z Nickiem. Bardzo łatwo jest złożyć tą układankę. Jest tu tak mało elementów, że mogę to zrobić w kilka sekund. Został ostatni element i gotowe. Stella, nawet nie mogę zrobić twojej układanki. Oto palnik. Twoja układanka spłonie. Huh, gotowe, widzisz? Uch, co się stało? Och nie, moja układanka jest zniszczona. Nick, popatrz na to. Och, czy Eli też zniszczyła twoją układankę? Eli, i tak nie wygrasz. Ułożę układankę bez ciebie.
Zatrzymaj się tylko na kilka sekund i wygraj. Och, jestem tak...
Zmęczony czekaniem na swoją pracę.
Wow. Nawet nie zauważyłem, że czas minął. Uch, Nick, nie.
To tak nie działa. Okropne. Co ze Stellą? To nawet nie jest zagadka, kochanie. Co się z tym stało? Okej, a co z Eli? Wow. Jesteś jedyną osobą, która ułożyła tę zagadkę. Brawo. Tak trzymaj. Automat do gumy jest zdecydowanie twój. Weź go ze sobą. Wow, to jest prawdziwa maszyna do gumy do żucia. Jakie to fajne! Wolałbym spróbować. Piękne cukierki. Bardzo smaczne. Chcę więcej. Chcę wszystkie gumy naraz. Bardzo smaczne. Zobaczmy. Okej, mogę nawet spróbować zrobić balon z nich teraz. Spójrzcie na to, chłopaki. Jak wam się podoba? Wygląda niesamowicie, prawda?
Och, wiem, jak ją wkurzyć. Przebiję jej bańkę tą igłą.
Och, wyskoczyło! Ach! Cała guma jest na mojej twarzy! Och!
Nie patrz, moje odrosty nigdy nie są bezpieczne. To było zabawne. Tak, to zabawny pomysł, Nick. Nie, jesteś obrzydliwy. Odzyskałem włosy, a nawet brwi. Och, uczniowie, jesteście gotowi? Przymierzyłem wasze nagrodowe wyposażenie. Tym razem będziecie mieć koronę. Wygląda niesamowicie pięknie. Zdecydowanie warto o nią walczyć.
O, wygrałabym tę koronę tylko dla Stelli, bo jest moją księżniczką. Będzie najpiękniejsza.
Hej, nie patrz na niego. On jest mój. Co mam zrobić, żeby zdobyć koronę? Musisz malować, używając zestawów kosmetyków. Mam nadzieję, że każdy sobie poradzi. Zaczynajmy. Czas leci. Uwielbiam kosmetyki. To będzie najłatwiejsze zwycięstwo ze wszystkich. Robię makijaż codziennie, więc łatwiej będzie narysować obrazek na papierze za pomocą kosmetyków. Wystarczy użyć pięknych, błyszczących cieni. Malowanie kosmetykami? Po raz pierwszy trzymam to w rękach. Na pewno tak nie rysowałam. No cóż, eyeliner. Z jego pomocą na pewno stworzę fajniejszy rysunek. Trzeba tylko narysować samą koronę. Prawie skończone.
Och, ja też mam jeden.
Archin?
Próbowałem też narysować od nich koronę.
Och, to takie proste.
Bardzo łatwo jest rysować kosmetykami.
Widzę, że Stella zdecydowanie lubi moje
Rośnie. To już jest dobre. Tak? Co robi Eli?
Och, jaki piękny makijaż sobie zrobiłam. Niesamowicie uroczy, prawda? Wow, czy jesteś...
Już drukujesz korony? To teraz moja kolej na wygraną. Trzeba by trochę rozproszyć naszą młodą artystkę. Przekąska?
Spójrz na mnie.
Cholera! Nie!
Komórka wysycha.
Zepsułem! Nie martw się!
Nie.
Naprawię to za chwilę.
Naprawię to. Nie dotykaj niczego, już wszystko zepsułeś. Co? Naprawię to. Możesz wziąć mój rysunek. Możemy się zamienić. Dziękuję. W porządku.
Kopnij ją!
Dobrze, mogę to naprawić. O, może tak. Tutaj przekreśl, tam złóż. A teraz chyba mam papierową koronę. Dobra, wiem, co robić.
To pomalujmy koronę.
Prawie skończone. Ojej, nie mam farby. Chcę zrobić koronę z tych dwóch pomadek. To powinno być niesamowicie piękne. Zrobię to szybciej, jeśli będę rysować obiema rękami jednocześnie. Pozostaje pomalować wszystkie szczegóły i wszystko będzie gotowe. Dodajmy ostatnie szlify. Co jeszcze tam jest? No dalej, jeszcze trochę. Pomaluję te rzeczy. A tak, będę potrzebować eyelinera, żeby dodać kilka detali.
Świetna robota. Co jeszcze tam jest? Och, właśnie, brokat. Korona powinna błyszczeć. Ten brokat świetnie się sprawdzi. Pięknie. Czy masz nadzieję, że możesz wygrać? Och, cóż, nie po mojej koronie.
Bardzo cię kocham.
Cóż, czas się kończy. Klasa, czas pokazać swoje prace. Od kogo powinniśmy zacząć? Korona Stelli wyszła zbyt rozmazana. Cóż, nie podoba mi się to. Co ma Nick? O, papierowa korona. To oryginalne, ale to nie jest rysunek. Ali, namalowałeś niesamowicie piękną koronę. Dostałam się do pierwszej piątki. Zdecydowanie zasługujesz na tę koronę? Wow, to takie niespodziewane. Korona pasuje mi idealnie. Ojej, oto mój książę z bukietem. Jak uroczo. Och, ale książę jest obrzydliwy. Nie, uciekać.
Potrzebuję tylko tej księżniczki.
Nadal jesteś najpiękniejszą rzeczą.
Przekąska. To też dla ciebie. Zasługujesz na ten przepiękny bukiet. Proszę bardzo, dziękuję. A, złaź ze mnie, potworze.
Gdzie jest nagroda? To dziwne. Gdzie ja ją położyłem? Och, zupełnie o wszystkim zapomniałem. Och, teraz sobie przypomniałem. Czekaj. Oto jest. To jest najdroższy pierścionek z diamentem. Znasz już zasady. Kto narysuje najlepiej, wygrywa. Nick, przestań bujać w obłokach. Czekam na najpiękniejsze rysunki. Wspaniały, zachwycający, niesamowity pierścionek. A czas ucieka. Tym razem mamy tablice magnetyczne. Na pewno poradzę sobie z tym bardzo szybko. Rysowałem na tej tablicy całe dzieciństwo. Muszę też zacząć rysować, żeby zrobić to szybciej niż Eli. Moje rysowanie na pewno wyjdzie piękne. Och, co Eli udało się zrobić? Wow, jaki piękny pierścionek. Też chcę narysować jeden, ale na pewno nie zrobię tego w ten sposób. Na pewno nie wygram tego pierścionka.
Wiem, co robić. Eli, spójrz tam. Był rysunek, a teraz go nie ma.
Oddychaj.
Haha, ale zwykłym.
Próbuj narysować to jeszcze raz. Ołówek! Spójrz na to, Stella. Co? Gdzie jest mój rysunek? Co się stało? Och, muszę wszystko zwrócić. Hu, hu, co ja zrobiłem? To zwykły ołówek. Nick, czy to ty ustawiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Rysuję. Dobrze, wezmę R.
Wyrzucam własny napój.
Pozbyłem się też twojego rysunku. Jak ci się to podoba?
Daj spokój, Eli!
Rozmawiać.
To nie fair! Jesteś taka zła! Nie mogę tego wyjąć! No dalej, suko!
Ha, jestem na ciebie taka zła. Cicho. O, daj to tutaj, drop. Chodźcie, chłopaki.
Wiem, co robić. Jestem lepszy niż ty, Ali, i zamierzam wygrać. Czas się skończył.
Czas, abyś pokazał swoją pracę.
Ja nie...
Ile?
Ojej, Stella, co za koszmar. Co narysowała Ali?
Jakie to interesujące. Co ma Nate? Och, to jest piękne! Oboje narysowaliście bardzo piękne pierścionki. Tutaj tylko mały czytelnik wybierze zwycięzcę.
Tak, proszę, Nick, jesteś zwycięzcą. A, zdecydowanie zasługujesz na tę nagrodę. Proszę bardzo.
Prowadź dalej.
Ach.
Dzięki. Przyniosłem ci ten pierścionek. Jesteś moją księżniczką. Chcę ci dać ten diamentowy pierścionek, abyś zawsze wiedziała.
Jakie to słodkie!
Ten pierścionek pasuje mi tak dobrze.
Bardzo proszę, Nek!
Kocham cię.
Dostajesz pierścionek.